Cześć wszystkim, z tej strony Zabezpiecz Auto. Zapraszam do kolejnego odcinka pytania odpowiedzi Q and A. Na warsztat bierzemy kolejne dwa pytania. Zabezpiecz Auto kropka p l w sekcji pytania odpowiedzi czytam kolejne pytanie. Czy urządzenie będzie działać w moim aucie? Urządzenie CanLock, które montujemy, obsługuje ponad tysiąc modeli, także te większość nowoczesnych samochodów jest przez nas obsługiwana. Jeśli chciałbyś sprawdzić, czy Twoje auto jest, y, wspierane przez nasze urządzenie, wystarczy, że wejdziesz tutaj w formularz i wybierzesz, załóżmy, swoje auto, które widzisz tutaj na liście. Wystarczy podać e-mail i telefon i skontaktujemy się z Tobą najszybciej jak to możliwe. Jeśli nie znajdziesz swojego auta na, na tej liście, nic straconego, zadzwoń do nas i zapytaj. Nasi technicy sprawdzą, czy są takie możliwości techniczne. I kolejne pytanie. Czy system można przenieść do innego auta? Oczywiście, że można. Jeśli załóżmy sprzedawałbyś lub sprzedawałabyś swoje auto lub jakikolwiek byłby inny powód przeniesienia systemu, nie, nie ma tutaj takich przeciwwskazań i jest to oczywiście możliwe. Wystarczy, że do nas zadzwonisz i zamówisz taką usługę. Kolejne dwa pytania za nami. Po więcej filmów zapraszam do subskrybowania. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, których nie widzicie u nas na stronie, to piszcie je w komentarzach. Do tych ciekawszych na pewno się odniesiemy. A tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć!